Dobra, witam wszystkich. Ledwo żyję. Kiedy będzie można zagrać z tą w ligę? <laughs> Gorszego pytania nie mogę zadać generalnie. Nigdy, rozumiesz? K***a? Nigdy. Co mi się z krzesłem stało? O k***a, dobrze, że spytałeś, nie? Poczekaj, nie? Ale skoczyłem sobie jakoś śmiesznie na krzesło i wykurzyło kółko, nie? Kółko to nie jest największy problem tego krzesła, nie? Kto nie widział? Patrz to. Część jest odsuwana.
Baba Booey.
Lolololoło.
O teraz tego nie włożę. Puść to!
Baba Booey.
Zostaliśmy wszyscy zbimblaczkowani.
Dobra, gramy tak. O! Działa. Ty, ale ile trwało, żeby to naprawić? Ja już się zmęczyłem. Ale mnie boli, k***a, coś w brzuchu, poczekaj, umieram. Czy sram? Nie wiem, ja mam taką kondychę. Zaraz wejdziemy na Minecrafta, zaloguję się. Jaki mam... O, bo jeszcze w okularach się odbije, ty. I będzie lipa. Nie, no ale wypalać. Ja was tu nie chcę, nie?
Baba Booey.
Czy ty też tak masz, że jak srasz i skończy się papier, to musisz się podetrzeć palcem, a później zlizujesz to jak czekoladę?
Tak, ale wiesz, co mnie najbardziej zastanawia? Nie to pytanie, tylko dlaczego ty nie wskoczyłeś na ekranie, nie? Bez kitu, dzienny bonus, dawaj coś. Od jeden diament, to już dwa. Siema, jesteś tu nowy? Dobra, ukośnik kit. Co tu mamy? Zestaw gracza, VIPa, a ja mam VIPa na tym serwerze. Bo możesz mieć VIPka.
Baba Booey.
Dla sprostowania. Nie wiem, co się dzieje na tym serwerze, w sensie wiem z grubsza mniej więcej, o co chodzi, ale nie wiem wszystkich z opcji, nie znam, nie wiem, co ten serwer tam dokładnie ma w sobie, bo oczywiście nie chciałem tego też wiedzieć, bo chciałem to mieć właśnie na taki streamowy content, żeby też z wami to w jakiś sposób, wiecie, odkrywać, nie? A nasionka? Co to są nasionka? Tytoń! Nie! Co to kurwa jest, ty? Sałata? Na pewno. Ja zaraz randomowy tepek klikam i ty, lodówa jest. Ty, co jest kurwa? Hot doga sobie mogę p***lić? Nie, no tu ktoś na huzuni napierdala. Ty słyszałeś to? To jest niemożliwe. I co wy mi tu piszecie, kurwa? Nie piszcie mi takich rzeczy, bo się zawstydzę. Idę do kościoła. O, nie da się otworzyć, pa. Kościół Świętej Pamięci Bedoesa chyba jest zamknięty. Zamknęli kościół, kur... Ocenić działkę? Nie, ja nic nie oceniam, kurwa, bo ja nawet nie wiem, co tu się robi, wiesz? Co my tu mamy? O! <laughs> Co ty mi dajesz? Co ty, kurwa? Ten już ma w ogóle wszystko z netherite'a, ty? Ogarnąć rzeczy na początek. Działka! A to nie jest takie drogie w sumie. I to mnie zastanawia, co to kurwa robi wszystko, nie? Fajnie, jakbyś kurwa dał jakiś, nie wiem, o tutaj, nie wiem. A to dla VIP-ów jest tylko chyba, nie? Pa, to ja, tylko że to jest już nie aktualny skin, bo ja sobie zmieniłem na giga, czadziora, kurwa, skinka. Czarne skrzydła, czarne kurwa, Endsword.
Tylko co to robi? Co to robi? Czy to jest... Tu pieniądze. Tu się da sprzedać? Da się. Dobra, dobra, ty. To już, ja już widzę to jak... To się jaja kupić. Jaja w chuj. Dobra. O! Dobra, myślałem, że jest laka, tu gościu sobie stoi po prostu w powietrzu i chilluje. A myślałem, że wiesz. Tu jest żul. A, on k***a pobiera pieniądze, nie klikajcie go, ty. Kliknij na nim prawym ktoś. Klikajcie na niego prawym, dajcie mu kasę, prawym na niego. Dawaj, szybko, każdy, każdy, k***a, każdy ma kliknąć. Jak nie klikniecie, to banuję was. Napisz draft. A, okej, że w ten sposób, że ja nie muszę mieć craftingu w ogóle. Ja p***ole, ale nie wiem, czy ja chcę z tego VIPa użyć. No dobra, będę używał tego VIPa, jak dali, to dobra, to wpisuję kit. Co, biorę VIPa. O, żeż, kurwa. Dobra, macie, wydaję wam itemy. Pyk, pyk, pyk. Motyka od Skibcusienko. Dobra, kto łapie, ten dostaje... Ty, co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Ty! To to! Kłabek, oddawaj to! Ktoś tu coś rzucił fajnego. Pa, kurwa. Co, kurwa, za motykę chcesz się wymienić? <laughs> Ja pierdolę, dobra, wypierdalam stąd. Nawet, dobra. Eee! Kurwa, nie ruszajcie mną! Nie, no wy jesteście jebnięci, nie? <laughs> No nie mogę, kurwa, tepnąć! Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną, pokażę wam coś za mną, chodźcie. Z serwerem. O, dobra, idą, idą, dobra, super, fajnie, możecie iść dalej. Można też RTP? Kurwa! No co ty robisz, no? Nie no, nie wytrzymam, kurwa. Dobra, trzeba spierdolić przed wami, bo przecież nie da się grać. <laughs> Tu mnie nie dorwał, kurwa. Aż motykę No jak, kurwa, się ruszyłem? Kurwa, nie ruszam się przecież. Kurwy. <laughs> Zamykaj to! <laughs> Nie no, czemu to pokazuje kordy? No was pojebało, dobra, jeszcze raz to wpisuję, ale... 300 sekund nie mogę? Ja przez 300 sekund nie mogę teraz. Ale nie pokazuję kordów, kur... Nie no, wszystko się renderuje. No i jeszcze nie ma drewna. A czemu ja mam motykę w lewej ręce? To jest też chuj. Dobra, robię gildię, kur... No na moim własnym serwerze. Robię gildię, ty. Chodź. Od ilu na Twitchu streamuję? Od 26 minut. Slash gadżety? Dobra, gadżety. Ożeż kurwica. Ja p***, co to jest, kur... Nie, no to jest za dużo rzeczy, kur... Dobra, nie wiem, na razie tego nie robię, kur... Skiba i A i masz nowe itemy? I A.
Nie, no mnie po... Co to są za rzeczy, ty? A ja to mogę zrobić? Zaraz, spokojnie, to z biegiem czasu ja to ogarnę. Dziękuję za subskrypcję, <laughs> Kurwa, nie puszczaj tego. Daj mi tą płytę, daj tą płytę, daj tą płytę, daj tą płytę. Tylko płytę daj, jukeboxa sobie sam załatwię. Zobacz, jaki kurwa. <laughs> Nuty są na serwerze. Nie no, czekaj, muszę wyłączyć tego. <laughs> Nie no, OP jest to. Nie wiem, wgraj jakieś jeszcze kurwa nuty. Dobra, Crazy Frog lepszy, dawaj tego. <laughs> Zostawię... <laughs> Posuń się, kurwa! Co ty masz na głowie? Nie no, ty jesteś jebnięty, kurwa. <laughs> Czemu ty, kurwa, tak mi trolujesz? Możesz iść? Dzięki. Mogę ci dać itemy, debil? A jakie mi dasz itemy? Jak dasz mi stack diaksów, to klikam TP accept. Co ty na to? Diakset? Dobra, to się tepaj. Jak mnie zabijesz, to dostajesz bana. A skąd ty to masz? Ty kurwa jakiś cheaterem nie jest. Nie no! Powiem ci, co chcę. To wypierdala wszystko i se wezmę tylko to też. I se wezmę tylko fajerwerki, bo nie chcę cheatować. Dzięki. Jesteś najlepszy. Ale to nawet nie wybucha. <laughs> Dobra, albo ten, czekaj, czekaj, daj tylko... O, no dobrze, dobrze. Tylko to se wezmę. Dobra, masz. I to Dobra, i kill off. Kill off też se wezmę. Dobra, super, dzięki. Jesteś najlepszy. Co tu? Ja ty! <laughs> No dobrze, że to diaksowy set na chwilę wziąłem. Czy z tym Nie no, wy mi dajecie itemy. Wy. To bije! Szukamy diamentów. Co jest, kurwa, ty? Skamieliny jakieś mi o chuj chodzi, kurwa. Kiedy coś takiego jest w tej grze? Dawaj RTP. A, bez kitu, masz rację, no. Dobra, klikam RTP i tam, nieważne gdzie mnie zrespi, robię tam domek, kurwa, i robię tam bazę. Nawet jak będzie <laughs> obok spawnu, kurwa. Dobra, teraz tak. Pyk. Cześć, to ja. Psuję RTP, no i wykuj się. Dobra, tu robię dom. Wyjebane mam. Ja generalnie jestem, kurwa, mistrzem budowania. A, wiem, po co ty mi dałeś, kurwa. <laughs> Przecież elytrę mi dałeś z tym fajerwerkami, bez kitu. Przecież to tak działa, dobra. Lecimy gdzieś. Lecimy na rozeznanie, nie wiem, czy mnie nie wykupi. Ożysz, ty, jak to działa? A teraz się rozejrzyjmy. Dziękuję za 2 złote, chuj. Jak to działa? Nie mogę z tymi? Nie! Kurwa! Gdzie jedzonko? Ty, co mi jest, kurwa? Dobra, już. Dobra, idziemy do jaskini. Kurwa, co to jest za łopata z jakimiś pojebanymi... Dobra, kopiemy aż... Kurwa, nie wiem. Wykopiemy pół serwera, kurwa.
Przepraszam za ucho. <laughs> Kurwa. No rozumiesz, jaki pech? No pojebana jest ta gra, rozumiesz? Popierdolona, no kurwa. Jak można takie coś zrobić w ogóle? Bo jeszcze tak se patrzyłem na czat, kurwa, rozumiesz? Z 2 dni, kurwa, tak nie ogarniałem jak to. Kurwa, widzicie? Jakiś scam, kurwa. Aż serwer zaraz Nie no! Co jest do Proszę mi to naprawić. Ty, on mnie na tych lagach. Co to? Co jest, kurwa? <laughs> Jaki kurwa się szeroki zrobił nagle. Ty, jak mnie ktoś w ogóle znajdzie, nie? Dobra, jak mnie ktoś znajdzie, bo jestem naprawdę daleko od spawnu. Mogę podpowiedzieć tylko, że około 3-4 tysiące kratek. Jak mnie ktoś znajdzie, kurwa, to dostaje VIPka <laughs> za darmo. Na 2 tygodnie. Nie wiem, ile ja mam węgla. Co to jest? Oj, bardzo prawie źle przeczytałem to, no. Co to za nugget? Nuggetsy, mogę to Eo! Pa, pa, pa! Pik! <laughs> Haj, kurwa nie ma! Czary! Sportowy restart serwera? O nie. Bo idzie do mnie jakiś, ty, szybko, restartuj to. O! Ja 2 minuty? W 2 minuty to jest zdążyć. Kurwa! <laughs> Kurwa! <laughs> Nie no! O, nie pokazuj. Ja p***ole, ale no. Ledwo. Witam Skibuś, witam Klameczka TV. Co u ciebie? Wszystko dobrze? Mam nadzieję, że... A! Jezus, kurwa! No przecież się nie da na tym krześle normalnie siedzieć bez tego kółeczka. <laughs> Nie mam kółeczka jednego, nie? Z tym kur... Się tak gibie na boki, ty. Ja nie wiem, czy ja po prostu jak się nie wystraszę jakiegoś creepera, nie odsunę się do tyłu, to się nie spier... A wy macie takie coś. Dobra, domu, home. Czy jest serwerek tylko survival, czy coś jeszcze? Nie no, ale ty to robisz, kur... Kto tu jest? <laughs> Dlaczego kurwa takie rzeczy tu się dzieją? Zaraz ci odpowiem na pytanie, tylko sprawdzę, bo któraś kurwa się bawi z administracji i wiesz, i se kurwa mówi, ale ci wykurwię zaraz, pyk, pyk, pyk. Ale masz na przykład stroje, banery, peleryny masz na przykład i seladową. Oj, mam? Ty, co ty gadasz? Niekoniecznie, kurwa. O kurwa, jest! Ja pier... To, ale to jak masz VIPka, nie? To jest. Ale wezmę stroje, może nie. A cząsteczki? Dobra, weźmy peleryny. Szamana. Bądź otoczony przez tornado i zostań szamanem. Ja p***le, jakie to jest OP. Robimy działkę, robimy kurwa gildię. Kto chce do gildii, pisze... Kto chce do gildii, pisze F1. Dobra, pa, kurwa, już mamy. Mamy tak, Drepera, Johna, Pegu. Ty, co jest kurwa, grucha?
Normalnie gruszunia se wychodzi mi z dupci. VIP może wchodzić nawet jak serwer jest PN. Jakie pay to win, ja pierdolę. Ej, co mogę z plastiku zrobić? Co mogę z plastiku zrobić? Meble? A jak? A jak? Daj mi przykład. Nie wiem, no to wygląda jak krzesło fajne. Albo tak? <gasps> Ty, coś jest. Platę. Westerplatte. No i gówno ty. Nie działa. Ścierwa jak chuj. Ty, dobra, jest coś. <gasps> Normalnie mogę zrobić... What the shit? Ty, ja to robię, tylko potrzebuję wełnę. A da się coś nie z wełny zrobić? <coughs> Dobra, idę na spawn. Idę na spawn zobaczyć, czy jestem w stanie coś wylosować. Dobra, kasę losujemy. Ale to przelewem dochodzi, czy jak? Ty, co jest? A, prawie. 3 złote. A, dobra, dalej, dawaj, bo to wygląda dobrze. Nie no, ile? 4? A, dobra, że to... O! Nie no, scam! Złotówka! Ale to. Nie, 3 złote, dobra. Kto mi tu obciąga? <laughs> Złota skrzynia. O kur... Tam cały za kur... I co, ja to dostaję? Wow, a ty, Timur, kur... Wziąłeś to. A tu Max, tu większość... O kur... 5 złotych tam było! Na spawnie za darmo evencik będzie rozdawanie kluczy. Dobra, dobra, ty on to rozdaje, on rozdaje. Dobra, on mi da pewnie... Pa, klucze rzuca. Jedzie! Nie no, scam! Rzucaj tym. No już nie ma! Dobra, daj mi jeden, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. <laughs> Po prostu mi daj do... Wiela ty. Dobra, daj mi jeden. O, zaj... Nie no, 5 mi nie dawaj, ty. No nie wiem, jak bardzo OP jest ta skrzynka. O, to w ten sposób działa. Oho. Znacznik. Płomienna różdżka. Totem nie śmie... O kurwa! Ale oddało! Ja ty, zajebista jest ta skrzynka. Ale co to za gówno skrzynka, ty? To posuńcie cipę, kurwa! Wygrałem te klucze. Honorowo. Owoc refecy sunusu. Dobra, daję połowę i ktoś się ze mną tepa. To chce wydymać owce. <laughs> Masz. Dawaj, żryj. Żryj. Żryj to. Nie no, myślałem, że nas więcej dalej, nie? Ale teraz tego dalej. Dobra, myślałem, że gdzieś do góry, gdzieś... Albo tutaj trzeba tak chyba. Dobra, i dawaj jeszcze jedno. Ostatnie. <gasps> Patrzcie, co mam! Ja, ale nie dziękujcie. Dobra, spierdam. Spróbuj mnie ruszać, to cię kur... Nie! Zapomniałem, że trzeba 5 sekund czekać. <laughs> I dopomnę, no skur...
<laughs> Jestem najle... Nie! Dlaczego? <laughs> Dlaczego to piszę, kurwa? Dlaczego to piszę? Dlaczego? Dlaczego? Dobra, kto przyjdzie pierwszy, dostaje w ryj. No i po domku. No właśnie czuję, że... Chodź do mnie ma... <laughs> Nie no, co jest, kur... <laughs> Jak tak szybko ty to przyszedłeś, kurwa? Co do chuja, to jest 4000 kratek. Nie no, musiałeś RTP kliknąć i chyba ci się poszczęściło i cię stepowało. Chyba że jestem od spawnu dwie kratki i się domyśliłeś. Dobra, no to co? No to w nagrodę dostajesz ode mnie totem nieśmiertelności, który i tak pewnie ci się gówno przyda, bo możesz go zdobyć non-stop sam. To co, VIPek jest? No dobra, no możemy dać na 2 tygodnie VIPka. Obiecałem to, to dajcie mu. Gigaszefowikowi 6-9. Ten już dwa pajki, kurwa. Bogacz chodzi z dwoma w łapach, kurwa, taki. Co to jest, kurwa? Co ty masz w łapie? To co? To chcesz? Nie, nie chcę, nie chcę tego. Sorry. Co to jest w łapie? Poka. Mysterious Amulet. Użycie 5. A co to kurwa? <gasps> Aha, kurwa! O ja do... Dobra, ty ja jak ty to zrobiłeś w ogóle? Wracam tam. Zryj gnomie? Żryj gnomie. Jedz? Zjadłem. He, he, he. Aaaa, co jest kur... <laughs> Nie, no ty jesteś jebany. Ile będę tak latał? Mogę do dołu? Masz wiadro? Wiadro wody mam. A! Ale ja wiesz, mam. Dobra, pa. Wyrzucam wiadro. Ja w ogóle lecę w dół? Gdzie to wiadro jest? Dobra, i tak podobno była woda. O kur... Nie, no to są kurwa dżadża. Ja pier... Nie! Moje itemy! Ja pier... Kur... Co jest kurwa do chuj? Dobra, ty masz szczęście, nie? Nie no! Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Czemu ty to dajesz? Czemu to są moje poufne dane? O, wiadro wody. Teraz ja dopiero mam. Ale ja sobie takie usunąłem, żeby wiesz. A spodnie gdzie mam? Ty z gitarką, kurwa. Gdzie ta gitara? A nie, ja ją mam.
<laughs> Kurwa. Daj mi spodnie, kurwa. Dobra, weźcie, zmieńcie, żeby nie było... To już tak już wie każdy moje te. Żeby nie było... O! Żeby kordów nie było widać, bo teraz na przykład o, GigaSzef już kurwa, o, już mi pisze, że jestem... Spływaj. Kurwa, stąd. No dobra, może być. Nie będę ukrywał, bo to prawda. Co mnie dupi? O! Timur! Kurczę, mogę VIPa? Nie, to już dla pierwszej lepszej osoby było, wiesz? To już nie działa. Nie, nie, ale wykurwaj. Chcesz, masz. Dostajesz to w nagrodę. Ty, oni się naradzają. O, ty jaką pałę ma wielką. Pow Paramaxil. Suń dupę. Co mi zabrałeś, kur... Co to jest? Cigar? Zypale, kur... O. Aborcja? Absorpcja! <laughs> A co to za obsydianowe leginsy, kur... Ty mi coś dajesz? Cygar? Ale to aborcja, kurwa, jest jakaś. Ja nie mogę mieć dzieci teraz. O, tak. <laughs> Z brodą. Co to za gówno? Feria pałowa, bez kitu. Dobra. Giniesz. Ja go bez kitu zabiłem. <laughs> Przepraszam, kurwa. <laughs> Ty, co jest, kurwa, że mu tak wyjebało to? Ktoś mi to wytłumaczy? Weź tepaj tu Timura. <laughs> Przepraszam, kurwa. Ty, ja nie wiedziałem, że to... Czy ktoś mu tak Ty mu za tej różdżki? Czy to ja mu z tych fajerwerek? No zobacz, już tak w szoku, że się nie ruszę. Pół serca za 3 godziny. <laughs> Haha, no to kurwa mów. To myśmy ci dali jedzenie. Co mnie kurwa? Co jest kurwa? Nie wiem, no i nadużywają władzy. No i czemu go bijesz? No weź mi tym, mi tym. Wypij mi z mega... Z pełnej cięciwy mi Nie wiem, z gówno jakiś łuk. Co to w ogóle jest? Tylko dźwięki ma fajne. O kurwa. O kurwa. O kurwa, wypierdalaj, Timur! Nie no! Kurwa! Timur! Wypierdalaj! Dajcie coś, dajcie coś. Ja kola, kola, kola. Kola z siepitola. Dobra, teraz Timur, kurwa, nie żyjesz. Nie no, ketchup Heinz tu leży. Kto to wziął? Daj ten ketchup. Nie. Łopaty wykur... A to gdzieś jest napisane, jak ja znajdę? A czemu wy mi szperacie tu? Dlaczego wy coś tu robicie? Weź idź stąd. Idź. Wypierdaj, no. Dobra, kurwa. O, mam! Precle, kur... Dobra. <laughs> Myślałem, że któryś mnie to by bana dostał. Co ty, kurwa, masz ty? <laughs> Co to za baby konik? Cecho jeździ, kurwa, na koniu i ujeżdża. A tutaj! O, żeż kurwica ty. Dobra, ja to poczekaj, bo to... Ty, a co to je, to je to? Kogo to je to? O, ziomuś, co se wylosował, ty, dawaj. A, co jest, kurwa, ty? Co to za kurwa śmieć?
Okej, let's go! Wygasa za 6 dni. Jakość? Aha, to jakości ma. <gasps> Jakiś legendarny! Otwórz. Nie no, panowie i panie, co tu się odkurwa? Ale gówno. W gadżetach mam? Dobra, ale ja już wszystko mam w gadżetach chyba, tak? No, bo mam VIPka, tak? To tak działa? Dobra, czaję. Ale i tak sobie otworzę, bo fajna animacja. Nie wiem, ale ten creeper naprawdę jakby... <laughs> Kurwa, co jest, kurwa? Dobra, sprawdźmy. Jak wy to robicie? Gadżety. Miniatures. Zwierzaki, o! Pa. Nie no, ale was bało, no kto to strzela, kurwa? No kurwa, 39! Możesz wypierdalać! Nie, wypierdalaj, kurwa, z tym kałachem. Ty jesteś ty wiesz, jak tu w uszach boli, kurwa. Dobra, PvP, ktoś chce się napierdalać. Walka na łopaty, kurwa, ty pierwszy, chodź tu. Kurwa, ty masz creepera, dobra, żartowałem. Pokaż mi to jeszcze raz. Zwierzaczki, cząsteczki, stroje, animowane czapki, czapki. Ktoś mi robi loda. Morfologia? A co to jest? Klan miniatura. Co to za ziomo, ty, chodzi tu? Aha, ja mam dwóch teraz. Jakie to jest... Nie no! <laughs> Ten ujeżdża z syna, co jest kurwa? A jak, gdzie to jest to, że wy jeździcie na nich? Czy ja muszę jakoś kliknąć? Aha, kurwa! Ja na tym kliknąć muszę, dobra ty. Jakie to jest OP? Co by tu poujeżdżać, oprócz twojej starej? <laughs> Villagera mogę? O kurwa, różnych? Dawaj, witcha, ty. Jadę na skurwielu. Co jest kurwa? Ale tak, co to kurwa ty za feng shui, co ty robisz? Aaaa! Wyjął mnie do chuja. Zbanowali mnie na serwerze. Nie mogę wejść. Właściciela zbanowali, kurwa. Dobra, jestem. <laughs> Jeżdżanie paramaxilowe z kitu. Kurwa, no znowu coś jest nie tak do chuja. O, nota 1, czy tylko ja nie biegam za skibą jak głupia. Dobra, tepamy, TPA. Dobra, pomogę ci. Co byś chciała? Jaka ziemianka tu jest zajebista. Nie no. Piesek? Ja byś chciała. Tu w ogóle... Jo, nie. Co jest kurwa? Nie no! To jest jakiś totalny kod grania w Minecrafta. Co tu się dzieje? Obozowiska, 3 diamenty. Ja myślałem, że ty biedna jesteś. Co tu się kurwa dzieje? W ogóle, że tak się da. Ja nie wiem, nigdy na to nie wpadłem, żeby taki bunkier Zabij go? No nie będę zabijał jej psa. Już myślałem, że zdeptałem go czy coś. <gasps> Kurwa, nie mam miecza, ty. Ej, pomóż mi, proszę! Ty, nota, kurwa. Nota 1, nota 2. Nie, on mnie rozpierdala. Ty, full HP mam, dobra, ktoś mi dał. Dobra, dzięki, kurwa. Ja miałem totem jeszcze, ty. Zrobimy jej niespodziankę. Skrzyneczce. Kocie uszy. Dobra, coś gapisz? Ci zabić?
Co jest, kurwa? Eee! Co do chuja? I see? <laughs> Co do kurwa, ty, co się dzieje? Mogę usiąść na tym? Nie mogę. Ty, gramy w coś, dawaj. Nie no, Timur już se zarekwirował mój dom, kur... Dobra, wyłącz to. O, kościół otwarty, wcześniej nie był. Dobra, zapraszam do kościoła. Ty kur... <laughs> Można siedzieć? Jak ty kurwa usiadłeś tu? Co jest kurwa? Ja nie mogę. Może ukośnik się... <laughs> Idź kurwa, modlitwę składaj ty. Nie wiem, ja nie umiem siadać na tym. Chyba że muszę mieć pustą rękę? A no, trzeba pustą łapkę mieć. Ej! <laughs> O, dwóch biskupów, kurwa ty. Dobra, daj mi z przodu siadać. Pa, będzie nas tym kurwa. Święci nas. <laughs> A opłatek daję, kurwa. Po kolei, w kolejkę, kolejka, kurwa. Dobra, teraz ja, daj mi opłatek. <laughs> O kurwa. Dziwny pow. Ej, nie dostałem, no wziął mi Kamilek. No czekaj, no muszę mu oblizać paluszki chociaż. Kurwa, z tym niedźwiedziem jebanym. Dobra, kurwa, daj mi z zalady. Szybko, szybko, bo idą, kurwa, idą już tu, szybko, dawaj. Błagam, błagam, o kurwa. Jaki dobry opłatek, dziękuję. To jest GTA RP, kurwa, tylko w Minecrafcie. Minecraft RP. Ja nie mogę... Ty, co to za YouTube, Skibcusienko? Ja takie coś mam? Lej. <laughs> Jak w tym, kurwa, w szpitalu w GTA RP. Tak samo leżałem i gadałem. Ty, ja już czuję, że w domu kliknę home. No, <laughs> tak właśnie się kurwa spodziewałem. Co tu się odpierda? Dobra, panowie, chyba po prostu wychodzi na to, że będę z wami mieszkał. <laughs> Mam kurwa set homa. To twój nowy dom. Dobra, zróbcie mi chatę, kurwa. Pimp my house, kurwa, zróbcie. Tu ma być moja chata. Macie za zadanie zrobić mi zajebistą hawirę na następnego streama. Tam co zbuduj nie robię? <laughs> Kurwa, chłopie, ja mam od tego ludzi. Mam od ludzi od tego, żeby za mnie bili. W ogóle ja mogę się stać tu i nie ruszać. Oni będą za mnie bić, będą za mnie budować. Zobacz. Mówiłem? Tania siła robocza. Kocham was. Jesteście najlepsi widzowie. Nie. To jest ten, afera budowlana. K***a! Nie no, ale <laughs> kto to kurwa zrespił z Dobra, to robię tu działkę. Co, i jaka mam A co ty kurwa mi to niszczysz ty? Dobra, nie możesz. Teraz tak, daję PS. Debil, Timur 05 has been added. Debil też dodam, to już tu był. To tu kurwa jest. Dobra, wam ufam, nie? Wy w trójkę. Ktoś tu jeszcze jest? Wy w trójkę macie mi zbudować dom, kurwa. Macie przywileje. Kurwa, beczki daliście? Ja p***le, ja bym w ogóle nie pomyślał o czymś takim, nie? Ja naprawdę jestem nobem w Minecrafta. Ty, a może... Gość specjalny Skibcusienko. OP budowniczy Timur Debil ułap. Dom Skibcusienko. <laughs> No i o to chodziło, o to mi chodziło. Dobra, widzowie, kurwa. To będzie na tyle dzisiaj z tego serwera.